Zbigniew Ziobro wymyślił dla nas nowe prawo. Otóż, jeśli policjant zechce ukarać obywatela mandatem, obywatel musi mandat przyjąć, uiścić, a dopiero potem, jeśli się nie zgadza, może się udać do sądu. Chętnych, żeby się udawać do sądu, będzie zapewne niewiele, bo jak ktoś raz zapłacił, to zwykle nie chce dalej płacić za to, żeby sąd się sprawą zajął, za adwokata i tak dalej. Prawo to przypomina wojskową zasadę. Jeśli dowódca wyda idiotyczny rozkaz, żołnierz musi go wykonać, a dopiero potem może odwoływać się do wyższej instancji. Jeśli więc dowódca wyda rozkaz utopić się, żołnierz ma się utopić, a dopiero potem tłumaczyć przełożonym, że chciałby jeszcze trochę pożyć. Prawo Ziobry przypomina mi przypadek pewnego mojego znajomego. Kilka lat temu wracał późnym wieczorem samochodem do domu. Przed sobą zobaczył skrzyżowanie, a za nim stojący radiowóz. Ponieważ było zielone światło, przejechał przez nie i natychmiast został zatrzymany. Za co? Otóż policjanci twierdzili, że przejechał skrzyżowanie na czerwonym świetle. Tłumaczenia znajomego, że nie jest daltonistą ani idiotą, który widząc radiowóz przejeżdża skrzyżowanie na czerwonym, nie trafiły jakoś do panów policjantów i jeden z nich zaczął wypisywać stosowny mandat. Sprawa niby oczywista, ale znajomy był sam, a policjantów dwóch i w dodatku reprezentowali władzę. Przekonanie sądu, że było zielone światło, podczas gdy dwóch policjantów twierdzi, że czerwone, wydawało się zadaniem niewykonalnym. Na szczęście znajomy był pracownikiem Polskiego Radia, wyjął więc stosowny dokument i powiedział, że owszem, zapłaci mandat, ale w zamian zaprasza policjantów do swojej audycji, by przedyskutować problem na antenie. Wzmianka o antenie sprawiła, że surowi do tej pory policjanci gwałtownie złagodnieli. Oświadczyli, że wprawdzie znajomy przejechał skrzyżowanie na czerwonym świetle, ale uznają, że mógł być zmęczony oraz rozkojarzony i w związku z tym udzielają mu upomnienia i życzą szczęśliwej drogi. Trzeba jednak pamiętać, moi drodzy, że nie każdy ma szczęście być pracownikiem jakiegoś medium, a wtedy nie ma przebacz. Będziemy płacić za zbyt wolne poruszanie się po chodniku, gromadzeniu się w trzyosobowy tłum, patrzenie w niebo i inne poważne wykroczenia. Bo stara prawda brzmi, kto ma władzę, ten ma zawsze rację. I tyle.
Ukazały się ostatnio badania zdrowia Polaków. To się Państwu zapewne wyda śmieszne, bo co tu mówić o zdrowiu w czasie epidemii. A jednak pod wieloma względami jesteśmy zdrowsi. W 2019 na 100 tysięcy Polaków na odrę zachorowały 1502 osoby, a w roku 2020 zaledwie 30. 50 razy mniej. Na grypę zachorowało 1,5 miliona osób mniej niż zwykle. Na żółtaczkę w 2019 roku chorowało 1067 osób, a w 2020 tylko 109, czyli 10 razy mniej. Podobnie z zakażeniami rotawirusami. Lekarze twierdzą, że to dlatego, że pod wpływem COVID-a zaczęliśmy myć ręce, co przedtem Polacy czynili raczej niechętnie. Ciekawe są również dane dotyczące chorób przenoszonych drogą płciową. Na wszystkie zachorowało o połowę mniej osób niż zazwyczaj. Te wszystkie dane są całkowicie zrozumiałe. Nosimy maseczki, więc nie zarażamy się tak często grypą i odrą. Myjemy ręce, więc chronimy się przed żółtaczką, a także salmonellą. Jeśli zaś chodzi o kontakty płciowe, to co innego wdać się w romans pozamałżeński i później się z tego spowiadać, a co innego podczas grzecznych figli zarazić się covidem. Trochę się człowiek jednak robi cnotliwy. Swoje znaczenie ma także brak wesel, bo podczas tych radosnych okoliczności pod wpływem alkoholu i dwuznacznych zabaw proponowanych przez wodzireja, często ten i ów udawał się na zaplecze niekoniecznie z tą panią, co powinien, a i w paniach odzywało się pragnienie zaznania czegoś nowego w życiu. Podobny wpływ do wesel miało także zamknięcie sanatoriów, bo seniorów mamy w naszym kraju pełnych energii i spragnionych atrakcji. Tu także COVID podziałał nader uspokajająco. Powstaje problem, co zrobić, żeby po unicestwieniu COVID-a, co mam nadzieję w końcu nastąpi, zachować bezcenne zdrowie. Mycie rąk być może wejdzie nam w nawyk, ale czy nosić dalej maseczki? Głupio trochę by było. Na weselach ewentualnie można mieszać wódkę pół na pół z wodą i zmuszać wodzirejów, żeby wymyślali zabawy trochę przyzwoitsze. To jest ostatecznie do zrobienia. A seniorzy w sanatoriach będą tak szczęśliwi z powodu przeżycia zarazy, że chyba nie da się nad nimi zapanować. I znów wszystko będzie po staremu. Cóż, człowiek jest z natury skłonny do grzechu. Już w raju mogliśmy się o tym przekonać.
Znany i lubiany aktor Artur Barciś wystąpił w serialu o życiu Agnieszki Osieckiej. Zagrał rolę Władysława Gomułki, pierwszego sekretarza PZPR. Dla aktora taka rola to pewne wyzwanie. Gomułka był bowiem postacią charakterystyczną, zarazem groźną i śmieszną. Zapisał się też w historii polskiej kinematografii, kiedy po obejrzeniu filmu Nóż w wodzie oświadczył, że Roman Polański już nigdy niczego w Polsce nie nakręci, co zmusiło artystę do emigracji. Swoje zasługi dla kultury ma też żona Gomułki, Zofia, znana z obsesyjnej nienawiści do Kaliny Jędrusik. Uczucie to wydaje się całkiem uzasadnione, jeśli porównać urodę obu pań. Wiele osób czekało, jak Barciś pokaże Gomułkę, ale srodze się zawiedli. Podczas emisji okazało się, że towarzysz Gomułka z serialu zniknął. To nic nowego, z pewnego zbiorowego zdjęcia, na którym był Józef Stalin, znikali kolejno jego towarzysze, aż w końcu zdjęcie przedstawiało samotnego towarzysza Stalina na tle pejzażu. Dlaczego zniknął Gomułka? Trudno dociec. Może to był akt dekomunizacji, za którą tak wzdycha prawica. Może spóźniona zemsta środowiska filmowego. W każdym razie kierownictwu TVP ktoś się nie spodobał. Gomułka albo Barciś, a może obaj. Pan Siemoniak z Platformy Obywatelskiej stwierdził, że trzeba koniecznie znaleźć miejsce dla Donalda Tuska. Bardzo słusznie. Nie może tak być, że osoba niezwykle zasłużona pęta się po świecie bez swojego miejsca. Najlepsze byłoby jakieś wyeksponowane biurko z wygodnym krzesełkiem. I takie biurko jest. Tyle, że siedzi za nim Borys Budka i w dodatku trzyma się krzesełka obydwiema rękami. Oderwanie Budki od krzesełka mogłoby być trudne i politycznie niekorzystne, więc lepiej zostawić go w spokoju. Niezłe byłoby też miejsce obok biurka, ale to zajmują panowie Nitras i Szczerba i za Boga się nie posuną, bo dostęp do biurka jest tyle wart, co dostęp do żłobu, a z tego żaden polityk nie zrezygnuje.
Można by znaleźć Tuskowi miejsce w pobliżu szafy, ale tam tłoczą się ludzie Nitrasa i Szczerby i za nic nie ustąpią, bo muszą mieć wzrokowy kontakt ze swoimi idolami, inaczej gubią się i nie wiedzą, co robić. Przy oknie rezydują wesołe kumoszki Klaudii Jachiry i nie ustąpią, bo jako uczestniczki wszelkiego rodzaju demonstracji są uzależnione od świeżego powietrza. Jest jeszcze kąt, ale tam stoi Grzegorz Schetyna i ma za złe. Usunięcie go z kąta jest równie trudne jak usunięcie go z partii, więc nikt nie próbuje. Jest jednak wyjście, które zdaje się genialne. Trzeba umieścić Tuska w szafie. Szafa była przeznaczona na dokumenty programowe, ale ponieważ Platforma żadnego programu nie ma, szafa jest pusta i nawet dość przestronna. Doskonałe miejsce, zwłaszcza że można powiedzieć, iż każda partia ma swojego trupa w szafie, a tylko Platforma ma tam Tuska. Fani znanego burżuazyjnego napoju Coca-Cola bardzo się martwią, bo ich ulubiony płyn nieprzyzwoicie podrożał. Winny jest temu oczywiście rząd, który wprowadził podatek cukrowy. Co ta biedna Coca-Cola miała robić? Podniosła ceny i tyle. Są jednak ciekawe okoliczności towarzyszące. Otóż istnieje rodzaj Coca-Coli, na której dużymi literami napisano zero cukru. I ta Coca-Cola Zero podrożała dokładnie tak samo jak Coca-Cola z cukrem. To chyba pierwszy wypadek w dziejach, kiedy produkt bez cukru podrożał w efekcie podatku cukrowego. A to nie wszystko. W placówkach ze śmieciowym jedzeniem typu McDonald's Coca-Cola mimo podatku nie podrożała ani o grosz. Firma tłumaczy to faktem, że w fast foodach Coca-Cola jest robiona z syropu, a o syropie nic w stosownej ustawie nie napisano. No tak, ale czy ten syrop powstał przy pomocy cukru? Oczywiście. Taka jest natura syropu. Czyli, kochani, wychodzi na to, że na skutek podatku cukrowego napój bez cukru drożeje, a ten sam napój wyprodukowany przy pomocy pochodnej cukru nie. Czy to da się zrozumieć? Mnie osobiście się wydaje, że Coca-Cola ma nas po prostu za idiotów, a co gorsza, może przypadkiem mieć rację. Ktoś powie, zamiast się czepiać Coca-Coli, czep się pan rządu. Po co wprowadzał podatek cukrowy? No cóż, może bym się z tym zgodził, gdybym co pewien czas nie oglądał programu o pewnym amerykańskim lombardzie.
Otóż w tym lombardzie pojawiają się często niezamożni, a za to przerażająco otyli ludzie. Są to, drodzy Państwo, zaciekli miłośnicy Coca-Coli, fast foodów i innych podobnego rodzaju atrakcji. Nie chciałbym, żeby tak wyglądała klientela lombardów w Polsce. Państwo chyba też, prawda?